Witam na kanale PigeonPoland. Mamy poranne karmienie, przygotowanie do porannego karmienia dla gołąbków. Dajemy sobie troszeczkę pszenicy do mieszanki. Tak wiem, na oko powiedzmy około półtora do dwóch kilogramów. Dobra. Tutaj mamy naszą miareczkę. Jeszcze nie ma. Nie ma tutaj do karmienia. I dajemy mieszankę. No już troszeczkę przekroczyliśmy. Dobra. Mam tutaj dane. I teraz myślę, że damy sobie nasz dodatek, który przygotowywałem. Fajnie nam przez noc przeszedł. Nabrał, nabrał, że tak powiem, mocy urzędowej. No i wlewamy to. Myślę, że spokojnie to starczy na dwa karmienia. No i sobie trzeba dobrze wymieszać. Dobra, ja to przemieszam i zaraz pokażę, jak to będzie wyglądało finalnie. I tak wygląda tutaj nasza, nasza mieszaneczka z, z tą miksturą regeneracyjną, którą robiłem. Mam jeszcze tutaj porcję, no można powiedzieć jedno karmienie, czyli prawdopodobnie jutro rano dostaną gołąbki znowu. Chociaż, chociaż no z ilością białka tutaj, żeby też nie przesadzić, żeby gołąbki, gołąbki nie były zbyt bardzo przebiałkowane, trzeba też uważać. No i myślę, myślę, że myślę, że Dwa razy w tygodniu można podawać. Myślę, że dobrze by było podać w poniedziałek, jak po lotach gołąbki są, i czwartek bądź, bądź piątek przed koszowaniem. Zależy jeszcze kiedy koszowanie, na jaki lot jest. Czwartek, piątek. No i, i przed samym koszowaniem jeszcze można by było je wzbogacić tutaj, wspomóc sokiem z buraka, który też dobrze wpływa. E, także tak nasza mieszanka wygląda. To sobie postoi teraz około pół godzinki do godzinki maksymalnie, żeby cały, cały tutaj, cała mikstura nam się dobrze wchłonęła w te ziarno i gołąbki będą zajadać. I widzimy się w następnym, e, przy następnym karmieniu. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco. Witam na kanale PigeonPoland. Mamy tutaj przygotowanie mieszanki do karmienia gołąbków. Mamy daną pszenicę, mamy daną e, mieszankę standard. I teraz, teraz sobie wzbogacimy troszeczkę mieszaneczkę dla gołąbków. Yy, mam tutaj przygotowany miks ziarenek. Mamy siemię lniane ze względu na to, że posiada dużo kwasów tłuszczowych omega trzy, błonnik, witaminy z grupy B, witaminę C, witaminę E, wapń, magnez, miedź, fosfor, cynk i mangan. Dobrze, dobrze to siemię lniane wpływa na stany zapalne w organizmie, reguluje pracę jelit, dba o, o układ pokarmowy, o układ krwionośny, o serce, naczynia krwionośne, tak. Yy, zmniejsza różne dolegliwości skórne, dba, dba o wygląd skóry. No ogólnie yy, ma jeszcze jakieś tam właściwości przeciwnowotworowe, yy, także, także obniża ciśnienie tętnicze. To jest na plus. Mam jeszcze sezam yy, dodany, także sezam to też źródło fosforu, żelaza, miedzi, selenu, cynku, witaminy B jeden, błonnika, białka i zdrowych kwasów tłuszczowych oraz, oraz innych, e, innych wielu składników. Działa korzystnie na układ krążenia, e, także utrzymuje prawidłowe ciśnienie we krwi, znaczy ciśnienia, ciśnienie krwi utrzymuje w normie, działa też dobrze na serce.
No i mamy też ryż biały. To też mamy tutaj w nim magnez, cynk, fosfor, żelazo, mangan, miedź, selen. No i witaminy z grupy B, B jeden, B dwa, P P, B pięć, B sześć, kwas foliowy. I jako że to jest jedno z y, najłatwiej, naj, najbardziej przyswajalnych y, zbóż, no to dajemy gołąbkom, poza tym jest lekko strawny. Mam też dodaną ciecierzycę, co zresztą ją tutaj widać. To też źródło witaminy z grupy B, kwas foliowy, niacyna, ryboflawina, witamina K, wapń, żelazo, mangan, miedź i potas. Ciecierzyca też dobrze działa na ciśnienie krwi, na układ krwionośny, także możemy ją sobie śmiało zastosować. No i mamy soczewicę czerwoną, to jest też dobre źródło białka, błonnika, witaminy z grupy B, kwas pantoteinowy, tiamina, kwas foliowy. Także soczewica nam fajnie wspomaga metabolizm energetyczny. No i, i, i jest lekko strawna, także też reguluje tutaj e, ciśnienie krwi i, i działa na różne choroby układu krwionośnego i serca, także, także można sobie śmiało ją też zastosować. Także wzbogacamy naszą mieszankę, tak to sobie wygląda. No i dodajemy jeszcze tutaj do ziarna, do naszej mieszanki już wzbogaconej, ten oto tutaj z buraka, buraka twarogu, czosnku, miks, który robiłem. Gołąbki go dostawały również wczoraj. Rano dostawały go, tak jak i dzisiaj, bo to jeszcze można troszeczkę je oblatać, można zrobić trening jakiś, z tego względu, że jest ładna pogoda. Także niech sobie popracują jeszcze, a to korzystnie wpłynie tutaj nam na mięśnie, na, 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 na ich pracę.
Wieczorkiem gołąbki dostawały czyste ziarno, ale dzisiaj, dzisiaj jako że robiłem tutaj mm, mieszankę tą rozpłodową, to dostaną wieczorem to, żeby tego nie zmarnować, a będą miały jeszcze dodatkowo witamin. Dobra, tyle tego mamy. Czas to wymieszać dobrze, żeby, żeby to nam się do ziarenek poprzyklejało ładnie. Odstawimy to na chwilę, na pół godzinki, żeby sobie wchłonęło i, i pójdę podać gołąbkom. I za chwilę przechodzę do, do pokazania, jak to wygląda po wymieszaniu. I tak wygląda gotowa mieszanka. Widać, że tutaj wszędzie jest ten burak rozprowadzony. Widać e, ciecierzycę, soczewicę, sezam widać, siemię gdzieś nam się schowało, e, ryż widać. Także to mamy gotową mieszankę dla moich podopiecznych. Mówię, nie ma co się bać yy, robić miksów gołąbkom, nie ma co się bać dodawać różnych ziaren, różnych zbóż. No, jeśli chce się mieć gołąbki w dobrej formie, to trzeba o nie zadbać, trzeba poświęcić troszeczkę czasu. Tutaj finansowo nie będę się wypowiadał, bo niektórzy po prostu wolą jakieś tam pchać chemiczne dopalacze. Ja bardziej stawiam na środki naturalne. Wiadomo, natura przede wszystkim. W swojej diecie też staram się utrzymywać jakieś takie produkty naturalne, mało przetworzone, nie jakieś tam sztuczne, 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 yy, sztuczne produkty, czy, czy po prostu jakieś tam dziwne inne dodatki. Także tak wygląda nasza mieszaneczka sobie. Na pół godzinki będzie odstawiona, niech ten burak dobrze z tym twarogiem, z tym czosnkiem yy, wchłonie się w ziarno i pójdę nakarmić gołąbki na porannym karmieniu. Wtedy zrobię sobie oblot ich. Wrócą, wrócą sobie z oblotu, posiedzą chwilkę i na wieczornym karmieniu dostaną y, mieszankę z tą rozpłodowo, rozpłodowo, rozpłodową, co robiłem dzisiaj. Także dzięki za uwagę, PigeonPoland.